Cześć widzowie, jest godzina szósta, a my już na dworcu i jedziemy do Katowic na Eurobasket, także zapraszamy z nami.
Hejka. Widzimy się na miejscu.
Oczywiście nie obeszło się bez śniadanka.
Robimy A tak w ogóle to jesteśmy w Katowicach.
Jesteśmy w Katowicach, co widać chyba po bloczkach. Byliśmy właśnie u Adasia
Cześć!
odłożyć rzeczy przed meczem, bo dzisiaj się widzimy. I idziemy już na halę obejrzeć mecz. I teraz ogólnie specjalnie dla was idziemy na jaki mecz?
Mm.
Islandia, Belgia.
<laughs> Dziękuję.
I Oliwka teraz wymieni wam pięciu zawodników z drużyny Islandii.
A nie może być jeden.
Dobra, dawaj no.
Peterson.
No. Dawaj, dawaj. Daj ze trzech. No wszyscy są są. Wymyśl coś. Na pewno trafisz.
Inverson.
Tak.
Jest?
<laughs> Inverson. I? Jeszcze jeden, dawaj. Dasz radę.
Hildelson.
Bardzo dobrze. Widzimy się już na hali, kochani.
Wow.
Ale właściwie to przyjechaliśmy tutaj na drugi mecz, czyli na Słowenia-Francja, żeby zobaczyć Lukę na żywo.
Luka. W ogóle jak fajnie idziesz sobie ulicami polskiego miasta i widzisz samych kibiców islandzkiej drużyny. Boże, czuję się, jakbym była na Islandii.
Wcinamy i lecimy na meczyk. Jesteśmy już pod halą i jest ogólnie całkiem sporo ludzi. Aczkolwiek teraz jest pierwszy mecz, więc, więc pewnie i tak nie będzie tłumów. Ale ogólnie fajny evencik.
Welcome to Katowice, Poland. This is the twenty twenty-five FIBA Eurobasket.
Słuchajcie, to jest piosenka, która mi się kojarzy tylko i wyłącznie z awansem żubrów.
Nie sądziliśmy, że ten mecz będzie taki.
Tak.
No właśnie.
sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden, minuta sześć do końca. Dla Islandii. Islandia cały mecz prowadzi, ale dobry mecz. Znaczy ciężki mecz do oglądania, bo niski wynik, ale jest wyrównanie.
Teraz czas na mecz Słowenia-Francja. Zobaczymy, czy będą większe emocje niż były na wcześniejszym meczu. No nie będę ukrywać, że wyszliśmy po prostu w ostatnich sekundach, bo już to się tak bardzo ciągnęło, że nie było co już oglądać, więc mam nadzieję, że tutaj do ostatniej sekundy e, będzie mnóstwo emocji. Jak na razie jest mega fajnie. A na przykład, jeżeli po meczu chcielibyście kupić jakąś pamiątkę właśnie z Eurobasketu, no to macie taki specjalny tutaj sklepik. Bardzo fajny pomysł.
Katowice, are you ready? fourteen, Mamadou Saite. twenty-four, Alexandre Sarr. And ninety-nine, Bilal Coulibaly. They will give
Generalnie na pierwszym meczu było sporo osób, ale teraz jest naprawdę Saigon, nie?
To bardzo się zastanawiamy, jak wyglądała aj, jak wyglądała hala w momencie, kiedy w czwartek był mecz naszej reprezentacji.
Polaków.
Musiało być naprawdę super. Przykro mi, że nas nie było.
Jest połowa meczu, jest czterdzieści siedem pięćdziesiąt cztery i Luka do połowy ma dwadzieścia cztery oka. Jedziemy dalej, druga połowa. No Luka robi co może, ma trzydzieści cztery, ale
Sam nie wygra meczu. W Słowenii trzech zawodników osiągnęło powyżej dziesięciu punktów.
powyżej dziesięciu punktów. A we Francji Francisco też daje dobry show, nie? Także dobry mecz, dobry mecz.
A, nie chciałam tego nagrywać. Niestety już wyszliśmy. A teraz widzimy, jak ludzie stoją na mecz, ustawiają się w kolejkach Polski.
Mecz skończony, sto trzy dziewięćdziesiąt pięć. No Luka dwoił się i troił, ale trochę zabrakło wsparcia. A we Francji Francisco też dał dobry popis. Na koniec jeszcze jakaś mała spinka, więc ogólnie ciekawy mecz. Który ciekawszy?
Drugi, drugi.
No, ale ciężko wysiedzieć dwa mecze z rzędu na hali. Tylko tak naprawdę wyszliśmy na po, po picie, więc no długi dzień. A teraz jeszcze Polacy do obejrzenia, więc Oliwka jest w siódmym niebie. Także cały dzień z koszykówką. Dzięki za dzisiaj. Do zoba.
Polska. Polska.
Polska.
Dobra, w kontakcie jesteśmy, pozdro.
Love ya.